Cześć! Walczysz z boreliozą i chcesz wzmocnić układ odpornościowy? Oferuję dwa superprodukty. Zioła Jędrzeja, czyli ekologiczny, probiotyczny ekstrakt ziołowy. Probio Borelio, produkowane przez Joy Day o bardzo bogatym składzie z fermentowanymi ziołami i probiotykami jak kurkuma, imbir, wilka kora i czystek oraz kapsułki na układ immunologiczny Borelvit firmy Parmowit z ekstraktami szczeci, rdestu japońskiego, kociego pazura i traganka. Wspierają odporność, regenerację i walkę z infekcjami naturalnie i skutecznie. Informacja o rabacie na cały asortyment sklepu znajdziesz na końcu tego wideo. Mam coraz większą wiedzę na temat skutecznej walki z wieloma chorobami, również z boreliozą, dlatego chętnie postaram się pomóc w komentarzach. Na najciekawsze pytania nagram odpowiedź w formie filmu. Pozdrawiam, Aneta z Ekonatury.